Ma pan dzieci? Mój syn był ze mną w oddziale. W Warszawie. Ile miał lat? 18. Ja też miałem trzech. Żonę na Wołyniu. Ukraińcy myślą, że to jest ich ziemia. Słyszał pan o banderowcach? Mhm. Młodszego znalazłem przy ogrodzeniu. Rozpruty miał brzuch odtąd dotąd. A żonę po butach rozpoznałem. Spalili ją żywcem. A średni... No, pozostaliśmy dłużej. Od razu złożyliśmy rewizytę. Czasami to mi się już wydaje, że to wszystko nie ma sensu. Wszystko stracone. Że to życie nie ma sensu. Ale jak widzę takie jak on. Oni są przyszłością Polski. To dlaczego wysłał go pan do Rosjan? Ja nie mogę mu odebrać szansy na zostanie bohaterem. Piękne hasło. Wielka Polska. Młodzi bohaterzy. Ale niestety to są tylko wspaniałe słowa. A tu nadchodzi siermiężna armia, która o nic nie pyta i bardzo dobrze walczy. To po co pan przyszedł do mnie? Niech pan idzie do Rosjan. Ja nie lubię Rosjan. Ale zdaję sobie z tego sprawę, że walczymy z gigantem. Z Goliatem. Ale Dawid w końcu pokonał Goliata, nie? Obawiam się, że Polska nie jest Dawidem. Jest tylko polem bitwy i na tym polega cały dramat.